W imieniu swoim i całego zarządu E M C C Poland życzę Wam wesołych świąt. Pozdrawiam. Magdalena Mikołajewska.
Hej! Chciałem Wam złożyć życzenia e, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia z rodzinami, z przyjaciółmi, ze znajomymi, wspaniałego czasu, e, fajnych rozmów i szampańskiej zabawy sylwestrowej i samych sukcesów w nowym roku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już w styczniu. Pozdrawiam.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia wytchnienia i natchnienia, pomyślności i radości, moc uścisków, ucałowania. Pozdrawiam.
Życzę Wam wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta Bożego Narodzenia. Życzę Wam, w związku z tym, że nie dla każdego mogą być życzenia takie same, życzę Wam, aby były te święta tak jak ta kostka Rubika, czyli dla jednych, żeby były tak jak ta ściana, czyli jednolite, pełne równowagi i balansu i spokoju, cokolwiek on oznacza, a dla innych, aby one były pełne różnorodności, żeby pełne były barw, spontaniczności i tego, co każdy może sobie z tego, z tej różnorodności wybrać. Już nie mogę się doczekać, jak spotkamy się wszyscy razem w nowym roku, dwunastego stycznia, na naszym spotkaniu noworocznym. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Niech te nadchodzące święta będą cudownym, wyjątkowym i wartościowym czasem, jaki spędzicie nie tylko z najbliższymi, ale również ze sobą. Życzę Wam, żebyście mieli okazję do tego, żeby zatrzymać się i podjąć pewną refleksję na temat mijającego roku i na temat planów na kolejny cudowny, nadchodzący rok. Każdy dzień jest nową szansą i nową okazją, żeby stworzyć coś, co będzie w zgodzie z nami samymi. I tego też Wam życzę, takiego życia w harmonii, w zgodzie, z otwartością i miłością w sercu. Niech nowy nadchodzący rok będzie wspaniałą i cudowną przygodą. Cieszę się już niezmiernie, że będziemy mogli się zobaczyć dwunastego stycznia na spotkaniu Stowarzyszenia E M C C. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.